No dobra, no to widzowie, idziemy zaatakować p-, e, gracza Hamachi. Tutaj akurat N P C-ty, w sensie N P C, N P C-ty gracze tu dosyć bardziej losowo. I jeśli chodzi o znalezienie N P C-ta, gracza, co ja mówię, to trzeba płacić srebrami, które niestety w dużych kosztach to jest, ale opłaca się to, ponieważ są bardzo świetne nagrody, więc tutaj wam pokażę wam, jak wygla-, wyglądają tutaj nagrody znajdowania takiej, takiej bazy. Tak niedawno, a nie wiem, czy będzie w dzisiejszym odcinku, ale możliwe, że będzie. Odblokowałem sobie strefę czwartą, więc dziesięć dni czekania i mamy stary most, naprawiłem. E, I mamy też odblokowane kolejne poziomy i to też mamy gracza, automatycznie nam dobrało. E, może nie to, to gracza. Więc kto wie, może w następnym odcinku wam pokażę, co można dostać z lepszej, e, bazy, bo to jest o wiele lepsza baza. Dlaczego? Warunki pogodowe są na wysokim poziomie, więc kto wie, na razie pójdziemy na taki troszkę słabszy, ale może nie będzie taki słaby, kto wie? Zobaczymy. Dobra. Na razie tak wygląda mój ekwipunek. czterdzieści dynamitu, siekiera ewentualnie na jakieś niszczenie domków. Yy, słaby pistolet, bo on jest ulepszony, bo ja mam tam jeden ulepszony na poziom czwarty i najlepszy nóż jaki mam, pod krwawienie. Więc jedziemy. Mam nadzieję, żeby tylko nie spotkać jakiegoś zwierzaka. Bo nie mam, y, przy sobie lepszej zbroi. Powinien wziąć niebieską zbroję, ale niestety ona jest w naprawie, więc no niestety nie mogłem tego wziąć. Mogłem sobie wziąć zieloną, pod szybkość ataku też, tam minimalnie daje, ale już miałem, dobra, trudno. Tylko jedno pytanie, gdzie jest tu jest jakiś gracz? Też żadnego gracza. Jest tutaj drewniane ekwi-, e, rzeczy, więc można akurat na spokojnie sobie zniszczyć. Tu jest na dynamit. Nie widzę gracza. Nie wiem, czy ja mogę to zniszczyć, na razie nie, pod-, nie podchodzę. Dobra, przebijemy się tutaj od środka. To jest drewniane. Tutaj. Wiadomo, drewniany stuk to mogę się kilku sobie rozbić. Jak na, na razie siekierkę w miarę możliwości oszczędzać. Zobaczymy. O, mamy akurat materiał na czwarty poziom, to jest akurat dobre. Dacie. Ewentualnie, żeby, nie wiem, coś zjeść, uleczyć się. E, drzwi są od tej strony, dobra, i tutaj chyba trzeba dynamit użyć, tak. Mogę na przykład tutaj się, o, mogę tu siekierkę, to dawaj. Mamy możliwość, to od razu używajmy siekierki.
Nie wiem, czy ja dobrze trafię, bo to jest tu jakieś gotowanie. Nie wiem, czy ja chyba... O, właśnie. Mogę trochę tutaj wycelować. O, o, o. Dobra, trafiłem. A niepotrzebne jest też troszkę tam siekierkę się zużyła. Mogłem sobie wziąć ładek zapasową. O! Kurczak smażony. Ładnie. Dlaczego? Czasowe życie będę miał więcej. Mogę tego robić. Co tutaj mamy? Stały efekt mamy. Nice. Mamy stały efekt. Kolejne jedzonko i na razie tego. Dobra. Ja jestem już zadowolony, bo mam już przyspieszenie z jeden z surowców. Strasznie bardzo O P. A i tu tylko dynamity mogę. Dobra, no to dawaj. Może? No nie, tu jeszcze możemy. Dawaj. Pyk. Tu mamy szabę na czwarty poziom. Biorę. Węgiel też. Sztabki żelaza. Panie, biorę od razu. Bo ja mam taki braki w sztabkach. No. Na razie jeszcze tak troszkę wytrzymuję. No i czego to przewrócę po kolejną siekierkę. To tu jest akurat niestety pusty. Czwarty poziom kamienia, spoko. Nawet bardzo dobrze. Ten mamy. To na pewno biorę. To są bardziej rzadsze. Siarka to na razie tyle. To na razie takie trafiam okno. A! Mogę tego, skrzynki cebnąć. Aj. Do tego. No nic, no, trochę szkoda, no bo siekierkę zużywam trochę bez sensu. Dobra, przebijamy się do głównej bazy. Chyba nie ma gracza, bo widzę, że trochę tak nie ma nikogo, więc ja jestem zadowolony. Nie muszę się napieprzać. Dobra. Aha, i po dwa dynamity bierze, nie jeden. Ostatnio jak byłem pierwszy raz, dało mi po jeden, teraz po dwa. Biorę. O, strzelba na... Dobrze, może być. Tu mamy jakąś skrzynkę. No, biorę to, to, to. Jakiego na razie nie biorę. Yy, aha, wiem dlaczego biorę jeden, dwa dynamity, lepsze ściany. Dobra. No. W razie czego coś się wrócę, bo mam jeszcze w bazie jeszcze więcej dynamitów. Dynamity to trochę wysoki koszt.
Ja sobie na, na spokojnie sobie tam zebrałem trochę tego dynamitu. Nawet to na razie. No. O, właśnie, akurat to do produkcji dynamitów. Tu mamy jeszcze skóry. Że taka postaci. Tak. A, ty, patrzcie. Aby bym się tego nie spodziewał. Dawaj, wszystkie drewno. Chyba będziemy to robić na dwie rundki. Bo miejsca nam trochę zabraknie. Nie? Jak tam siekierka? Jeszcze ma połowę razie czego. Babki, dawaj wszystkie. Trzeba szybkość pod konika. Gdzie tu? Nie. Gdzie było wejście? A, a ty jestem. To pójdziemy. Konika. Na razie tak, to chowaj, to chowaj. Ma dwadzieścia, tu ma dwadzieścia, dobra. Więc jest już jakieś tam cokolwiek miejsce. Zobaczmy, co będzie dalej. Drzwi są tutaj, dobra. Wiesz? Nie wiem, czy od tej strony, bo mogę też od tej prawej. Trafiłem. Bo wiadomo, sterowanie na telefonie, a na komputerze jest troszkę inaczej. Jest wiadomo. Chyba oczywiście pozór niedźwiedzie, bo... O! Czwarty poziom, fajnie. I akurat zielony. Fajnie, zawsze więcej obrony, zawsze yy, szybkość ataku. Jeśli mi taki plus jeden, to bardzo dużo rzeczy daje. Nie. Trzeba trafić kolejne pazury, kolejne produkcje do dynamitów. Dalej. Bum. Dobra. Na czwarte jeszcze, na czwarte te. A, to była dekoracja, decoration. Aha, dobra, to no. To jest dekoracja, dekoracja. Dobra, bo to jest jeden ten budynek. Pewnie. O, mogę to zwalić, dobra.
Ja niż tym dynamitem. Co tu mamy? Żelazo na pewno. A, będę musiał się wrócić, no bo już nie ma miejsca. Dobra, ale pokażę wam od razu. Potem po odcinku sobie zrobię dwie nutki. Pokażę wam mniej więcej od razu wszystko, co tu będę miał w tej bazy. O kurde, kurtka na czwartym poziomie, świetnie. Nice. No item. Dobra, ładnie. Zielone w ogóle ciuchy. Trzeba zrobić na pewno dwie rundki, na pewno. Dobra, dawaj te Yeti. Dobra, bum. No, co tutaj mamy? Może być H P. Strasznie H P mamy mało, więc się przyda. Siekierka też się przyda. Dobra. To wszystko rozwaliliśmy. Była jakaś duża baza, bo ostatnio jak pi-, byłem za pierwszym razem, to była dwa razy większa. A tutaj taka mniejsza była. Więc akurat spoko, bo nie musiałem tyle niszczyć. Nie zużyć dynamitów, bo zużyliśmy tylko dziewięć dynamitów, więc nieźle. Ostatnio zużyłem tylko trzy dynamity. Prawie całą siekierkę. Tutaj też zużyliśmy prawie całą siekierkę, więc tutaj wiadomo, wyższy poziom, więcej dynamitu będzie potrzebne. Dobra, no to wszystko. A, des-, destroy zniszczone. A, jeszcze tutaj. Nie? A. Na razie tego mamy. A, weszłem w pułapkę. Ale minus osiemdziesiąt H P to na za dużo. To się też nie traci. Dobra. No tyle. No chyba z tego zrobię odcinek nawet, bo rajd to widzę, że nawet w miarę długo. dziesięć minut odcinka, więc akurat z tego będzie odcinek taki, w miarę taki specjalny. Jak wyglądają rajdy w tej grze na takim trzecim etapowym poziomie. Jak mówię, w następnym odcinku pójdziemy na czwarty poziom, czyli wyższy. Więc dzięki serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Thank you for watching. Like, subscribe. Bye. Dzięki. Na razie, cześć.